No witam moi drodzy, z tej strony Rafał z kanału Rainbow Reef. Witam Was w kolejnym odcinku. Na samym początku standardowo wielkie dzięki za komentarze, za subskrypcje, tutaj za miłe słowa, które tutaj od Was otrzymuję, czy to przez stronę internetową, czy przez tutaj YouTube'a. Tutaj, tak jak wiecie, no w tej chwili to jestem dość zarobiony, jeżeli chodzi o przeprowadzkę. Przede wszystkim, tak jak wspominałem w poprzednich odcinkach, w tej chwili się przeprowadzam, dlatego już zapraszam na odcinki dotyczące przeprowadzki tego właśnie zbiornika morskiego. Ja myślę, że w ciągu następnych kilku tygodni opowiem Wam dokładnie tutaj, jeżeli chodzi o nowy zbiornik, jaki będę miał, co tam będę miał w tym zbiorniku, jaki sprzęt, no jak będzie wyglądała przeprowadzka. Zrobię filmy z samej przeprowadzki, myślę, że to będzie bardzo, bardzo ciekawe, także już teraz zapraszam na te odcinki. Zapraszam jak najbardziej do subskrypcji, subskrybujcie kanał, żeby być tutaj na bieżąco, żeby nie pominąć tutaj, myślę, że ciekawych odcinków. A co dzisiaj? No, zastanawiałem się, co dzisiaj Wam tutaj pokazać, zaproponować i o czym opowiedzieć. No ale myślę, że temat pojawił się sam, związany przede wszystkim z upałami, które tutaj sami możecie doświadczyć. Opowiem Wam dzisiaj, w jaki sposób ja sobie z tym radzę, co wykorzystuję i generalnie co robię, aby tutaj nie przegrzać tej wody, nie przegrzać ryb, tutaj rafy w zbiorniku. Także zapraszam do odcinka, myślę, że będzie ciekawie. No witam moi drodzy ponownie. Tak jak wcześniej wspomniałem, opowiem Wam dzisiaj, w jaki sposób radzę sobie z temperaturami, które są na zewnątrz, ale nie tylko na zewnątrz, ale też tutaj w mieszkaniu. No tak jak wiecie, no temperatura, tak jak wspominałem we wcześniejszych odcinkach, tak jak zapewne też tutaj jesteście zorientowani, no wysoka temperatura ma bardzo negatywny wpływ na życie w zbiorniku. Znaczy bardzo wysoka, no temperatura powyżej określonej granicy. No w moim przypadku, tutaj z mojego doświadczenia, no taką granicą to jest mniej więcej 29, no 30 stopni woda w zbiorniku, no to już jest troszkę za dużo. No oczywiście mnie również tutaj udało się raz przegrzać życie w baniaku. No oczywiście wpłynęło to bardzo negatywnie, ponieważ troszkę koralowców mi tutaj zbielało, obumarło. No miałem taką akcję, nie wiem czy rok, czy dwa lata temu. No raptem to był jeden dzień, gdzie ta temperatura skoczyła mi do około 30 stopni. No i niestety sukcesywnie już po kilku dniach okazało się, że te koralowce właśnie tutaj bieleją, dlatego zwracajcie na to uwagę jak najbardziej, ponieważ no, chwila nieuwagi może spowodować, że nie będzie fajnie, że nie będzie fajnie i to życie w zbiorniku No, po prostu mówiąc, koralowce będą Wam tutaj obumierać. Mniejszy wpływ na pewno będzie to miało na ryby. Ryby są moim zdaniem bardziej odporne na takie warunki niż koralowce, ale no, koralowce są jak najbardziej tutaj wrażliwe na wysokie temperatury. Także tak jak wspomniałem, w moim przypadku to jest 29, no 30 stopni to jest górna granica. No a jak wiecie, no o taką temperaturę nie trudno, szczególnie gdzie mieszkacie, gdzie macie baniaki na jakichś poddaszach różnego rodzaju, gdzie temperatura jest wyższa niż tutaj na dole i trzeba na to zwracać jak najbardziej uwagę. W jaki sposób ja to robię? Ja robię to w najprostszy możliwy sposób. Ja stosuję, pokażę Wam, wentylator. To jest wentylator, który ja kupiłem, z tego co pamiętam, o, sorry, który ja kupiłem, pamiętam, nie wiem, jakimś Castoramie chyba, już dokładnie nie powiem Wam. On ma chyba z 2 czy 3 lata, sterowany elektronicznie. On dodatkowo jest jeszcze na podeście. Podestem jest przesyłka, generalnie paczka ze sklepu akwarystycznego, ponieważ, no tak jak wspominałem Wam wcześniej, przeprowadzam się, także zbieram ten sprzęt i kolekcjonuję, <laughs> kolekcjonuję, można powiedzieć, żeby ruszyć z tym już niedługo. Także tak jak wcześniej wspomniałem, zapraszam do subskrypcji kanału, gdzie będziecie tutaj na bieżąco. A już nawiązując do temperatury, stosuję taki wentylator. Wentylator najlepiej gdyby no centralnie, troszeczkę może niżej dmuchał Wam na taflę wody. I jeszcze dodatkowo trochę podniosłem lampę u siebie, tą T5, no a to nie dużo, raptem chyba, nie wiem, z 2-3 cm. Ja ustawiam ten wentylator, może włączę Wam, pokażę, na wartość środkową. On ma trzy generalnie trzy kanały. Włączam i automatycznie tutaj ta woda pada na taflę. Bardzo fajnie to chłodzi. Naprawdę już po kilku, kilkunastu minutach widać, że temperatura spada w zbiorniku. Jak bardzo spada? Myślę, że to też jest bardzo, bardzo ważne. Już tutaj wyłączę go, żeby dźwięk był lepszy. Opowiem Wam, w jaki sposób to wpływa na temperaturę. A tutaj zrobimy, żeby było ok. To tak, ja ten wentylator włączam mniej więcej w momencie, kiedy włączają u mnie się świetlówki te piątki.
Na tą średnią wartość włączam ten wentylator. No i gdy on cały czas chodzi, cały dzień mniej więcej od godziny, no nie wiem, 10 do godziny 19, 20, no to on jest w stanie utrzymywać temperaturę no około 25, 25, 25, 25,5 stopnia tutaj w zbiorniku i to bez problemu. Ja to przetestowałem w zeszłym roku, chyba 2 lata temu również. Naprawdę fajnie to działa. Jasne, że jest to troszkę niewygodne, no i dość takie no nieestetyczne, że taki wentylator tutaj stoi i to chłodzi. I tutaj chłodzi, dlatego w tym nowym zbiorniku ja myślę, że to spróbuję zrobić to bardziej estetycznie, jakieś, nie wiem, wentylatory, jakiś rząd wentylatorów, aby to powietrze odprowadzały i aby chłodziły tą wodę. Zastanawiałem się nad chłodziarką, aczkolwiek no ona jest dość duża, na pewno jest bardzo bardziej skuteczna niż wiatraki. No też no nie ma się co oszukiwać, nie kosztuje 5, 10 czy 50 zł. Dlatego ja myślę, że zostanę tak jak jest w tej chwili przy tych wiatrakach. No niektórzy różnie to robią, wkładają jakieś, nie wiem, butelki z wodą zamrożone z lodówki do baniaka, także nie mówię, że to nie jest skuteczne, myślę, że to też jest skuteczne, aczkolwiek no tutaj z perspektywy czasu no mogę polecić taki duży wentylator, który jest ustawiony i naprawdę z określoną siłą tutaj dmucha na tą taflę wody i raczej ta woda się nie przegrzeje. No ale tak jak wszędzie, no są plusy i minusy. No minusem jest tak jak wspomniałem wcześniej, no nie wygląda to estetycznie. Szczególnie, no nie wiem, jeżeli macie jakichś gości w domu, ktoś ma do was przyjść, a tu zamiast wentylator, żeby chłodzić, funkcjonować, nie wiem, na pokój, na salon, no to <laughs> dmucha na akwarium, także nie wygląda to dość fajnie. To jest jeden minus. A jeszcze jednym minusem jest, który ja ostatnio tutaj obcykałem, że nie można go podłączyć pod czasówkę. Bo no tak jak wiecie, wspominałem wcześniej, przeprowadzam się w tej chwili, ja jestem praktycznie raz na jakiś czas w domu, raz na 2-3 dni, no czasami częściej, no bo kwestia jakichś prac pielęgnacyjnych, żeby ryby też nakarmić, żeby tego nie pozostawiać samemu sobie, aczkolwiek <laughs> za chwilę Wam pokażę, że zbiornik jest w takiej kondycji, w jakiej nigdy nie był, jeżeli chodzi o czystość wody, o parametry, dlatego to jest dla mnie jakiś coś niesamowitego, że czym mniej dłubię w tym zbiorniku, tym on lepiej tutaj funkcjonuje. To już kilka razy przetestowałem i to rzeczywiście się sprawdza, ale tutaj nie o tym będę teraz mówił. Także z minusem jest to, jeżeli chodzi o ten wentylator, że nie można go podłączyć pod czasówkę. Jego czy on się włączy, czy on jest włączony, potem się wyłączy, a potem znowu włączy. Za każdym razem trzeba odpalać tutaj z przyciskiem i no nie ma możliwości, żeby go tutaj podpiąć pod czasówkę, nad czym bardzo ubolewam. No to jest przykład, gdzie czasami technologia nie idzie w parze z bieżącym użytkowaniem, z codziennym użytkowaniem. Nie wiem, zastanawiałem się, czy jakoś, nie wiem, na krótko go nie podpiąć, czy coś, no ale szkoda tego rozbierać i tutaj kombinować coś w tym zbiorniku. Dlatego w zbiorniku, w tym wiatraku, w tym wentylatorze. Dlatego w poprzedniej wersji, którą tutaj miałem, gdzie jest włącznik taki manualny, możecie sobie to ustawić bez problemu na czasówkę i żeby tutaj działał w ciągu dnia przez jakiś czas i na pewno to będzie skuteczniejsze. No w moim przypadku w tej chwili ja muszę dwa razy dziennie tutaj przyjeżdżać na chwilę obecną, chociaż daleko nie mam, ale jest to dość czasami kłopotliwe. Dwa razy muszę przyjechać, tak jak teraz właśnie rano, żeby go zapalić oraz wieczorem, żeby go zgasić. No, myślę, że też by się nic nie stało, gdyby on dmuchał, nie wiem, w nocy na przykład i czy 1, 2 czy 3 dni. Aczkolwiek no ja wolę dać mu troszkę odpocząć tutaj na noc, dlatego przyjeżdżam dwa razy dziennie i tutaj włączam i wyłączam. Ok, moi drodzy, także tak wygląda sprawa wentylatora chłodzenia, ale chcę Wam jeszcze pokazać jedną fajną rzecz, która mi się bardzo w tej chwili przydaje przy tym, gdy nie jestem na bieżąco tutaj w domu i nie jestem w stanie kontrolować różnych parametrów na bieżąco. Powiem Wam, kupiłem sobie ostatnio, <clears throat> bo już Wam tutaj pokażę, termometr. <clears throat> Termometr, który jest sterowany na Wi-Fi. Możecie to znaleźć na Allegro. Za chwilkę Wam to pokażę, jak to wygląda. Też nie będę reklamował firmy, robię to całkowicie właśnie bezinteresownie, ale chodzi o to, żeby Wam tutaj pokazać. Myślę, że na pewno wiecie, że coś takiego jest na rynku, można spotkać, ale naprawdę jest bardzo fajne i naprawdę pomaga. Także na bieżąco jesteście w stanie monitorować za pomocą Wi-Fi z każdego miejsca na świecie temperaturę aktualną w zbiorniku. No schemat jest bardzo prosty, bo to jest czujnik. Tak to właśnie wygląda. Jest to czujnik, który jest montowany, dalej Wam pokażę, do takiej stacji sterującej. To jest wszystko na standardowe ładowanie ładowarką taką standardową do telefonu. To jest, z jednej strony jest wyjście właśnie do czujnika, z drugiej strony jest wyjście, podłączenie do ładowarki, do kontaktu. Także takie coś wkładacie do zbiornika.
No tutaj wam pokażę, ja to sobie potem poprawię. Chodzi o to, żeby Wam po prostu tutaj pokazać, że coś takiego jest. Wkładacie sobie tutaj to do zbiornika, odpalacie, programujecie odpowiednio tak jak jest w instrukcji obsługi. Bo to jest bardzo proste generalnie, bo ściągacie sobie ze sklepów internetowych, znaczy ze sklepów internetowych, ze sklepów z aplikacjami odpowiednią aplikację, w zależności od tego, jaki sprzęt tutaj kupicie. Instalujecie aplikację, programujecie to pod kątem właśnie, tam podajecie hasła na Wi-Fi stacji bazowej, gdzie jest właśnie ten czujnik. No i potem ustawiacie i możecie naprawdę z każdego miejsca w Polsce, czy nawet za granicą monitorować sobie na bieżąco aktualną temperaturę zbiorniku. No nie tylko zbiorniku, ale tam producent też się reklamuje, że to można, nie wiem, w jakichś szklarniach stosować, w innych tutaj miejscach, gdzie ciągły pomiar temperatury jest naprawdę bardzo, bardzo ważny. Także bardzo fajne urządzenie, naprawdę działa. Możecie sobie tutaj znaleźć na Allegro, czy jakimś innym portalu, czy innym sklepie i naprawdę wprowadzić do zbiornika, zastosować, bo naprawdę się przydaje i jest naprawdę fajnym sprzętem. No tego nie musicie do zbiornika, tak jak ja w tej chwili wkładać, możecie włożyć sobie do sampa, jest to całkowicie niewidoczne i naprawdę użyteczne. Dobra, moi drodzy, bo muszę nakarmić ryby i tutaj jeszcze troszkę rzeczy zrobić. Co generalnie, jeżeli chodzi może o zbiornik, żeby też Wam czasu nie zajmować, jak to wygląda. No jak widzicie, zbiornik funkcjonuje, wszystko się fajnie pompuje, koralowce się pompują, tak jak widzicie tutaj jest ten kącik mój LPS-owy. Naprawdę fajnie to wszystko rośnie, fajnie się rozwija i widać, że te koralowce dzielą się, rosną. Część już tutaj wydałem tych szczepek, bo no, między sobą tutaj walczą, parzą się i nie ma co ich tak bardzo, no tutaj nie ma sensu, żeby one się tak rozwijały, także część koralowców właśnie wydałem. Ale co Wam jeszcze chciałem powiedzieć? No tak jak wcześniej Wam mówiłem w ostatnim odcinku, no woda jest naprawdę zero glonów. Zero glonów, nic nie ma glonów. Tak jak najwięcej miałem ich na kaskadzie, no to w tej chwili możecie zobaczyć, pokażę Wam, no kaskada jest jak, no jałowa praktycznie. Nie ma żadnych glonów na niej, jest jałowa. Na kaskadzie jest tylko harem dla ślimaków, o których też Wam chciałem tutaj powiedzieć. Bo nie wiem, czy to jest kwestia tego, że po tej akcji z tymi metalami ciężkimi w tej chwili woda jest czystsza. No na pewno jest czystsza, tych metali w tej chwili nie ma.
I mam plagę ślimaków. Teraz tego nie widać, bo jest światło już włączone przez jakiś czas, pali się. Ale naprawdę jest tego tyle w tej chwili w baniaku, że ja nieraz jak wieczorem przyjadę tutaj, to się przerażam, ile tego jest. No praktycznie całe dno żyje i tych ślimaków jest od groma. To są i turbo, i te jeszcze inne. Także ślimaków jest cała masa. No i będę musiał je wydawać. No nie ma sensu ich wyrzucać, no bo to szkoda, bo to jest życie. Będę je wydawał, także przy jakichś transakcjach związanych ze szczepkami, to tutaj te ślimaki już będę w gratisie dokładał, bo no nie ma sensu, żeby one się tak mnożyły. No plus to, że one nie są fajną rzeczą, jeżeli chodzi o bieżące użytkowanie. Plus to, tak jak mnie nie ma w tej chwili w domu, bo no one potrafią w różne miejsca wejść. One wejdą do skimmera, skimmer przyblokują. Miałem już chyba ze dwie takie akcje, na szczęście bez konsekwencji. Jeżeli chodzi o dolewkę, też mi się zdarzyło, że tutaj przyblokowały tą dolewkę. Tutaj całe szczęście, że ta dolewka z Aquatrendu, ona ma dwa czujniki, także tam jest zabezpieczenie przed tym, aby właśnie ślimak czy jakiś inny organizm przyblokował tutaj pływak, żeby nie przelać tego akwarium. Co jest też bardzo niebezpieczne w przypadku, kiedy no przede wszystkim pojemnik na dolewkę jest dość duży, miejsce na dolewkę, żeby po prostu nie wlać za dużo wody, bo to jest jedna sprawa taka, że przelejecie zbiornik, możecie przelać zbiornik, ale to pal 6, no gorsza sprawa jest taka, że wtedy automatycznie w bardzo krótkim czasie zmniejszycie zasolenie, co na pewno negatywnie wpłynie na życie w zbiorniku, dlatego no, ślimaki są fajne, no bo to jest życie jednak, czyszczą, są traktowane jako część ekipy czyszczącej, no ale nie w takich ilościach, gdzie na przykład no, w zbiorniku to jak u mnie 300 litrów, no tych ślimaków, no na pewno jest kilkaset w tej chwili, na pewno jest kilkaset i no to już nie jest fajne, to już nie jest fajne, także będę musiał się tego sukcesywnie pozbywać i nad tym troszkę zapanować. Dobra, moi drodzy, także nie będę Wam głowy zawracał. Na sam koniec standardowo proszę Was, subskrybujcie kanał, komentujcie, w miarę tutaj wolniejszych chwil będę Wam odpowiadał i będziemy działać na bieżąco. Już teraz zapraszam na nowe filmy. No sukcesywnie się do tego przygotowywuję, ale chcę to zrobić na bieżąco, żeby to fajnie wyglądało, żeby dokładnie Wam to wszystko opisać. Także życzę Wam miłej niedzieli, miłego tygodnia. Także trzymajcie się, cześć, wszystkiego dobrego.